Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Aleksandra Tansmana w Kępnie obchodziła wzruszający jubileusz trzydziestopięciolecia swojego istnienia. To podniosłe wydarzenie uświetniło uroczyste spotkanie wychowanków, uczniów i nauczycieli, władz samorządowych oraz przyjaciół szkoły. Były miłe słowa, kwiaty, życzenia i urodzinowy tort. Uroczystość odbyła się w piątek dwudziestego drugiego listopada w motelu Za Miedzą w Chojęcinie. Liczne podziękowania i listy gratulacyjne na ręce dyrektor Magdaleny Michalczyk złożyła między innymi senator Angelika Możdżanowska, radny Sejmiku Wojewódzkiego Andrzej Mroziński, wizytator Centrum Edukacji Artystycznej Artur Matejuk, starosta powiatu kępińskiego Włodzimierz Mazurkiewicz, burmistrz miasta i gminy Kępno Aniela Kępa. Życzenia przekazali także dyrektorzy zaprzyjaźnionych szkół muzycznych i placówek oświatowych. Wszyscy występujący mówili o roli Kępińskiej Szkoły Muzycznej, która na stałe wpisała się w pejzaż naszego regionu, doceniając w dużej części pasję nauczycieli oraz dyrekcji szkoły. Życzyli też kolejnych sukcesów. W części oficjalnej zaprezentowano multimedialny pokaz poświęcony historii szkoły, nadaniu imienia Aleksandra Tansmana i innym ważnym dla szkoły wydarzeniom. Dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej Magdalena Michalczyk przedstawiła rozwój szkoły, przeprowadzone w ostatnim czasie inwestycje oraz osiągnięcia uczniów w wielu prestiżowych konkursach i przeglądach artystycznych.
Wiele się w szkole wydarzyło. Powstały nowe klasy instrumentów, przeprowadzono mnóstwo remontów, inwestycji w szkole. Dzieci w tym czasie osiągały kolejne sukcesy. Zmieniała nam się kadra nauczycielska. Mamy nadzieję, że ta dzisiejsza uroczystość będzie takim punktem zwrotnym w historii naszej szkoły, że będzie zapowiedzią lepszego jutra, które przyjdzie, przede wszystkim związanego z realizacją naszych planów, naszych marzeń, zamierzeń. Chcielibyśmy bardzo, żeby w końcu udało nam się wybudować wymarzoną salę koncertową. koncertową.
Dyrektor podziękowała też wszystkim pedagogom, którzy tworzyli historię i dorobek wielu pokoleń, którzy swą postawą i zaangażowaniem oraz talentem pedagogicznym utorowali drogę do dzisiejszych sukcesów szkoły. Wyraziła też uznanie dla wysiłków poprzednich dyrektorów, pracowników, dla rodziców i absolwentów za wspólne działania dla dobra uczniów. Wszystko to przeplatane zostało wspaniałymi występami pokazującymi doskonałe umiejętności nie tylko uczniów, ale i absolwentów placówki. Uroczystość uświetnił między innymi chór szkolny Con Brio, zespoły gitarowy, akordeonowy, big band. Nie zabrakło koncertów fortepianowych czy skrzypcowych.
Wspaniały koncert został nagrodzony przez publiczność gromkimi brawami. Wzruszającym momentem było przyznanie odznaczeń dla wieloletnich pedagogów. Za szczególny wkład w rozwój edukacji artystycznej w Polsce nagrody indywidualne dyrektora Centrum Edukacji Artystycznej otrzymali z rąk Artura Matejuka, Barbara Jabłońska i Robert Matuszewski. Odznaki honorowe zasłużony dla kultury polskiej ministra kultury i dziedzictwa narodowego przyznano Ewie Olek, Liliannie Ryc, Edycie Szymańskiej, Leszkowi Świsulskiemu i Magdalenie Michalczyk. Z okazji obchodów trzydziestopięciolecia Państwowej Szkoły Muzycznej wydana została płyta z materiałem na temat okoliczności powstania, rozwoju i działalności szkoły oraz losów jej absolwentów. Wydanie płyty zostało współfinansowane przez Starostwo Powiatowe w Kępnie. Uroczystość zakończyła się rozkrojeniem jubileuszowego tortu oraz długimi rozmowami o przeszłości, ale jeszcze dłuższymi o przyszłości, która czeka wszystkich przekraczających mury kępińskiej placówki muzycznej. Dodajmy, że do tej pory Państwową Szkołę Muzyczną w Kępnie ukończyło trzystu pięćdziesięciu dwóch absolwentów.